Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Podsumuję dla Was środowe mecze Champions League. Ostrzyłem sobie zęby na pojedynek Juventus Turyn-Porto. Liczyłem, że Wojciech Szczęsny zachowa czyste konto, a Cristiano Ronaldo zadziwi i odpowie na te wspaniałe wyczyny Haalanda, Mbappé. No i niestety skończyło się na tym ostrzeniu zębów. Niepotrzebnie te zęby ostrzyłem, ponieważ y, zespół z Piemontu rozczar- rozczarował mnie. Juventus przegrał dwa jeden z Porto. E, doszło do niespodzianki. Czasem tak bywa, że dru- drużyna z ligi nie sto pięć potrafi mm, zadziwić. E, mm, na początku sezonu, gdy Champions League startowała, wspominałem o tym, że marzyłby mi się taki finał, e, że Porto mogłoby awansować do finału Ligi Mistrzów. Pamiętacie, już tyle czasu minęło od dwa tysiące czwartego roku. Pamiętacie, jak wtedy Porto grało z Monaco, Porto José Mourinho. Od tego czasu w finale nie było dwóch takich drużyn. Dla Porto jeszcze daleka droga, żeby awansować, ale wygrywając dwa jeden u siebie z, z zespołem z Piemontu, przy, przybliżyli się. Choć Juventusu Turyn nie można skreślać. Um, Ju-, Juventus Turyn ten początek miał kiepski. Pierwszego gola um, Turyńczycy stracili w pierwszej minucie, sześćdziesiąt dwie sekundy. Podopieczni Andrea Pirlo tak jakby nieskoncentrowanie wchodzili w to spotkanie. Błąd pomocnika Juventusu Turyn, który chciał pomóc w wyprowadzeniu piłki i ten pomocnik, bo wypadł mi z głowy, a Ben, Benta, Bentancur, nie widział, Szczęsny do niego zagrał, nie, spe, nie spojrzał w stronę i, i zagrał do Szczęsnego i wyskoczył, tą piłkę przejął irański napastnik i ustalił wynik na jeden zero. Jeszcze w tej pierwszej połowie zespół z Piemontu miał szansę, Riaboli próbował, strze-, strzelał z przewrotki. Niestety portugalski bramkarz obronił to. Ale Porto było zdecydowanie lepszą drużyną. Gdy patrzyłem na podopiecznych Sergio Conceição, to widziałem kolektyw, drużynę wybieganą, która w pełni zapracowała na to zwycięstwo. Porto zdominowało środek, ten Ten wysoki pressing w, w Rabiola nie istniał. I także w drugiej połowie to samo, znów Juventus Turyn wychodzi na drugą połowę tak samo, tak jakby zawodnicy zespołu z Piemontu jeszcze byli w szatni. Na dwa zero po, podwyższył Marega. To było piękne, pięk, to było piękne dośrodkowanie. Mm, mm, chwileczkę, poczekajcie. Kto to? A, Manafa pięknie dośrodkował i, i Marega to wykończył i było dwa zero. I tak ja powiem wam szczerze, że do siedemdziesiątej piątej minuty oglądając Juventus Turyn męczyłem się. Nie wyglądało to za dobrze. Wojciech Szczęsny kilkakrotnie uratował podopiecznych Andrea Pirlo przed wyższą porażką. Choć we włoskiej prasie, jak sprawdzałem, to tam wszystkich zawodników kry- krytykowali mistrza Włoch. Nawet dostało się Szczęsnemu, eksperci włoscy uważają, że przy tym golu drugim zawinił. Tutaj nie będę się wypowiadał w tej kwestii. Wydaje mi się, że jednak no, robił co mógł, bo gdyby nie postawa naszego bramkarza, to Turyńczycy mogliby wyżej przegrać to spotkanie. Dopiero ten Juventus Turyn zaczął grać, jak w siedemdziesiątej piątej minucie pojawił się Morata. Ronaldo był wyłączony, też nie, nie zachwycił mnie. No i Juventus Turyn fatalnie grający w siedemdziesiątej piątej minucie uratował Turyńczyków Enrico Chiesa i ten gol na dwa jeden daje jakąś nadzieję, bo Ronaldo przyzwyczaił nas do tego. Pamiętacie, jak na wiosnę zawsze w, w Lidze Mistrzów grał, potrafił gole strzelać, więc mimo tego, że Porto było zdecydowanie lepszym zawodnikiem, zapracowali na to zwycięstwo, to później za tydzień we Włoszech ten gol strzelony na wyjeździe przez Juventus daje taką nadzieję, że będą mogli odrobić te straty. Pamiętajcie, że mają Cristiano Ronaldo. No ostatnio Juventus zawodzi, ponieważ dziewięciokrotny z rzędu zdobywca Mistrzostwa Włoch obecnie w lidze zajmuje czwarte miejsce, traci aż osiem punktów do Interu. W hiszpańskiej prasie zaczęły się pojawiać informacje o tym, że podobno jeśli Zidane, Zidane nie zdobędzie mistrzowskiego tytułu z Królewskimi i jeśli nie, obro-, nie uda mu się zdobyć, wygrać Champions League, to możliwe, że Zidane byłby idealnym kandydatem, żeby zastąpić Andrea Pirlo, bo jak widzicie, te mistrzostwo Włoch Juventusowi ucieka, ponieważ Inter prowadzi, jest rewelacyjny A C Milan Zlatana Ibrahimowicza. Juventus, który regularnie wygrywał Ligę. Sprowadził po to Cristiano Ronaldo, żeby wygrać Champions League. Niestety nie udaje się to. No i poprzedni, poprzedni trener został zwolniony, dlatego że był pragmatyczny, ale te, te jego zwycięstwo, te jego taktyka poprzedniego, poprzedniego trenera Allegriego dawała zwycięstwa w lidze. No ale nie było tych, był, nie było tego zwycięstwa w Champions League, w związku z tym trenerem został Pirlo. Włodarze zespołu z Piemontu chcieli być wizjonerami i dlatego zastąpili młodego Andrea Pirlo, który był wspaniałym piłkarzem, playmakerem, grał, wiele, wiele przewidywał, no ale w ostatnim czasie teraz Juventus nie, nie zachwyca. No i hiszpańska prasa, prasa donosi, że jeśli właśnie Juventus nie zdobędzie tego mistrzowskiego tytułu i odpadnie z Champions League, to może właśnie w lipcu już Pirlo nie zobaczymy i Zidana. Jak donoszą właśnie hiszpańskie media, podobno obecny dyrektor sportowy Juventusu, Paweł Nedved, wspaniały, pamiętacie tego pomocnika czeskiego, który zresztą z Zidanem razem w Juventusie e, grał, e, podobno się z nim kontaktował. No zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie, bo ten temat może ucichnąć, jeżeli Juventus w spotkaniu rewanżowym wygra e, spotkanie. Mm. I, no i właśnie się rozczarowałem tym, tu, że tą grą Juventusu. Wybrałem ten mecz, licząc na to, że Juventus wygra to spotkanie. Niestety zawiodłem się, ale ta bramka najlepszego zawodnika, jedyny zawodnik, który grał w miarę na popra- poprawnym poziomie, to był właśnie Enrico Chiesa, który zdobył gola tego kontaktowego, który daje nadzieję w spotkaniu rewanżowym. No, myślę, że jednak Ronaldo tak słaby, ogólnie cały Juventus nie zagra tak kiepskiego spotkania, jakie zespół z Piemontu zagrał w tym spotkaniu. No, zapowiada się ciekawe spotkanie rewanżowe, ale jedno trzeba oddać F C Porto. Sergio Conceição, były znakomity portugalski kiedyś zawodnik, reprezentant Portugalii, obecnie trener Porto, taktycznie przygotował Portugalczyków. Wszystkie najlepsze punkty wyłączył ten Juventus. Kluczem do wygrania tego pojedynku było wyłączenie środka pola i ci zawodnicy, no Morata, Morata dopiero pojawił się po przerwie, a w ogóle mnie nie zachwycał, nie zachwycali mnie zawodnicy Juventusu. Drugie spotkanie, no i tutaj jestem zaskoczony wynikiem tego spotkania, ponieważ Borussia Dortmund wygrała trzy dwa z Sevillą. Wcześniej myślałem, biorąc pod uwagę wyniki w ostatnim czasie, jakie Borussia Dortmund notowała, przede wszystkim Dortmundczycy do tego meczu przystępowali po serii kontuzji. Piszczek, Schmelzer kontuzjowany, Witsel, no i jeszcze wielu zawodników kontuzjowanych. Do tego dochodząca taka sobie forma w lidze niemieckiej. Szóste miejsce w Bundeslidze, szesnaście punktów straty do Bayernu Monachium, zwolniony trener, yy, zastąpiony przez swojego asystenta. A z drugiej strony, moi drodzy, yy, Sevilla, która do tego meczu przystępowała po zwycięstwie z, przeciwko Barcelonie. Także y, miała serię dziewięciu meczów, w których nie straciła żadnego y, gola, więc y, spodziewałem, zajmuje czwarte miejsce w lidze hiszpańskiej, więc spodziewałem się zdecydowanie lepszego, lepszy, lepszego spotkania ze strony zespołu z Andaluzji. No i pierwsze minuty zapowiadały to. Sevilla prowadziła jeden zero, Susao strzelił na jeden zero, ale od tamtej pory zaczęła się pogoń Borussii Dortmund. Piękna i fenomenalnie, genialnie zagrał norweski napastnik Erling Haaland. No to, co on robił, to było niesamowite. Asysta, dwa gole. Borussia Dortmund wygrała trzy dwa z Sevillą. Na początku właśnie Dortmundczycy doprowadzili do wyniku jeden jeden. Ta piękna asysta, pięknie zagrał, asystował przy golu Da, Dahuda. Da, Dahoud pięknie strzelił. W ogóle ta trójka Borussii Dortmund, no to rozmontowała obronę Sewilli. Właśnie Sancho, Haaland, Dahoud, ale y, norweski napastnik grał fenomenalnie. A potem ten gol jego na, na dwa jeden, na trzy dwa, szczególnie ta pierwsza bramka mi się podobała, po prostu to jest niesamowite. Haaland y, ma powyżej metra dziewięćdziesiąt, do tego jeszcze dochodzi te, te, te jego warunki fizyczne, a jeszcze przyspieszenie, przyspieszenie. Pamiętacie kiedyś takiego napastnika Crouch? On też był taki wysoki, ale był mniej skoordynowany. A to jest po prostu, no dla mnie to jest fenomen, jak on gra błyskotliwie, biegnie, no po prostu jak taran czołg, biorąc pod uwagę te warunki fizyczne, jak on się trzyma mocno na nogach i ta akcja w szybkości, no po prostu e, aż palce lizać, gdy patrzyłem na grę e, Haalanda. Potem zespół z Andaluzji w drugiej części z, z, udało się właśnie strzelić tego gola na trzy dwa, złapać kontakt, ale po tym meczu bliżej zdecydowanie ćwierćfinałowych spotkań są, jest Borussia Dortmund, która, jak zauważył ekspert Kanał Plus Bartosz Gleń, Że teraz Dortmundczycy są taką drużyną pucharową, nie wiedzie się jej w lidze, a wszystkie siły skoncentrowali na puchary i często tak w życiu bywa, że drużyna, którą się już skreśla, wydaje się, że jest w kryzysie, gdzie wszyscy się spodziewają, że ta drużyna poniesie porażkę, ona potrafi zadziwiać, nie ma takiej presji. Haaland, udzielając wywiadu pomeczowego, powiedział, że Mbappé, który we wtorek tak fenomenalnie zagrał w spotkaniu Paris Saint-Germain kontra Barcelona, zmotywował norweskiego bramkarza, no i Norweg chciał się pokazać z jak najlepszej strony i odpowiedział. Jego odpowiedź była genialna. Poczekajcie chwilkę. No i jestem, tym razem wybrałem, jestem właśnie rozczarowany, że jednak te spotkanie Sewilli kontra Borussia Dortmund oglądałem później powtór-, powtórkę, a oglądając mecz ja jako powtórkę, kiedy już się zna wynik, to to nie są takie same emocje. No ale ogląda, na mecz Juventusu Turyn kontra Porto zdecydowałem się dlatego, że chciałem zobaczyć, jak prezentuje się Wojciech Szczęsny, bo zawsze, gdy Polak, nasz krajan, gra w fazie pucharowej Ligi Mistrzów, to zawsze, dlatego jak mam do wyboru kilka meczów Champions League o tej samej godzinie, to zawsze wybieram ten mecz, gdzie gra nasz Polak, nasz zawodnik. Jeśli nie gra, no to po prostu mm, wybieram to spotkanie, które zapowiada się najbardziej interesująco. No i liczyłem, że Cristiano Ronaldo strzeli gola. Tym razem mm, Cristiano zawiódł mnie. A teraz przejdę, moi drodzy, do rekordów. Haaland, niesamowite są jego statystyki w tym spotkaniu z Sewillą, strzelając dwa gole. Um, trzynaście, to było trzynaste spotkanie jego w Lidze Mistrzów, osiemnasta bramka. Niesamowita seria, średnia strzelonych goli. On strzela w Lidze Mistrzów co jeden i pół spotkania na gol. A jeszcze w ogóle ci dwaj zawodnicy Mbappé i Haaland, fenomenalni. Ten duet razem, gdyby zliczyć ich mecze, w pięćdziesięciu czterech meczach strzelili obaj czterdzieści dwa gole. Porównując ich do Ronaldo i Messiego, ta dwójka, Argentyńczyk i Portugalczyk, w pięćdziesięciu czterech meczach strzelili siedemnaście goli. Widzicie, idzie przyszłość. Haaland strzelając w spotkaniu gole z Andos-, Anda-, Andaluzyjczykami, mm, wysunął się na prowadzenie, ma osiem goli, sześć ma Morata, sześć Neymar, Mbappé pięć. Messi i Ronaldo po cztery, trzy Lewy, ale Lewy jeszcze ma mecz i coś czuję, że w spotkaniu Bayernu Monachium z Lazio Lewy może też strzelić kilka e, goli. No właśnie, moi drodzy, Idzie młode, zobacz, i, idą młodzi zawodnicy. Do tej pory przyzwyczailiśmy się przez ostatnią dekadę do tego, że Leon Messi i Cristiano Ronaldo walczyli, rywalizowali między sobą o złotą piłkę. Mm, a teraz na scenę wchodzą młodzi zawodnicy, dwudziestodwuletni Mbappé i dwudziestojednoletni Haaland. Jeśli tak dalej się będą rozwijać, to zarówno norweski, jak i francuski napastnik, moim zdaniem, mogą w przyszłości między sobą rywalizować o tą złotą piłkę. Komentatorzy, kibice, pamiętam jak jakiś czas temu jeszcze zanim Haaland i Mbappé się, zanim oni się pojawili, zastanawiali się, co będzie, kiedy Ronaldo i Messi ze sceny zejdą, czy ktoś ich zastąpi, czy te ich rekordy zostaną pobite, czy się zna-, znajdą następcy. Jak widzicie, życie nie lubi próżni i jak jedni zawodnicy powoli ze sceny schodzą, Messi ma już trzydzieści trzy lata, Cristiano Ronaldo trzydzieści pięć, a nie możemy ich skreślać, oni nie powiedzieli ostatniego słowa. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby w tym rewanżowym spotkaniu z Porto Cristiano Ronaldo by strzelił z trzy gole, bo Cristiano Ronaldo przyzwyczy-, przyzwyczaił nas do tego, że w tych meczach wiosennych, w tej, w tej drugiej rundzie pucharowej strzela gol za golem. Teraz po raz pierwszy od dwóch lat, właśnie, znaczy dwóch lat, od dwa tysiące osiemnastego roku, od kwietnia zdarzyło się, że w fazie pucharowej gola strzelił Enrico Chiesa, a do tej pory w poprzednim razem zawsze dla Juventusu Cristiano Ronaldo te gole strzelał. Messi też może w tym spotkaniu z Barceloną odkuć się, strzelić kilka goli. Oczywiście będzie mu trudniej, bo zespół z Katalonii jest zdecydowanie w gorszej formie niż Juventus, więc tutaj wydaje mi się, że podopieczni Andrea Pirlo są w stanie odrobić te straty i Cristiano Ronaldo może zabłysnąć w meczu rewanżowym. Jeżeli chodzi o Barcelonę, to biorąc pod uwagę Paris Saint-Germain, to raczej wątpię, żeby Messiemu udało się, ale nie można skreślać wielkiego boga piłki nożnej, jak o Messim, co po niektórzy kibice mówią. No i wracając do tego, i idzie, jak powoli jedni mistrzowie schodzą, to się pojawiają następcy. No i Haaland i Mbappé, jeśli będą dalej się tak rozwijać, to są w stanie pobić te rekordy Cristiano Ronaldo i Messiego i do nich doskoczyć, ale nie zapominajmy, bo tutaj ym, Liga Mistrzów po tej przerwie na wiosnę wystartowała faza pucharowa, a za tydzień Robert Lewandowski gra z Bayernem Monachium, z Lazio Rzym. Wszyscy teraz się zachwycamy, że idzie tych dwóch młodych zawodników, że to powoli, że jest zmierzch bogów, nadchodzą nowi, którzy, nowi zawodnicy, którzy zastąpią weteranów, a ja mam takie zdanie, Że powoli jak Cristiano Ronaldo i Messi będą ze sceny schodzić, to mi się wydaje, że bo zauważyliśmy, że, że Robert Lewandowski do tego poziomu Messiego i Ronaldo doskoczył. Zresztą potwierdzeniem tego był zeszły sezon, gdzie został najlepszym piłkarzem. Gdyby była rozdawana złota piłka, to również ją by wygrał. Ale z uwagi na koronawirus, no, France Football odwołał swój plebiscyt. I teraz jestem zdania, jeżeli Robert Lewandowski jest w stanie na tym poziomie, jakim obecnie gra, jeszcze dwa trzy lata grać i to on może mm, rywalizować z Mbappé, z Haalandem, a także z, z Ronaldo i Messim o, o ten tytuł gracza meczu o złotą piłkę. A gdy Robert za te kilka lat zakończy karierę, wyjedzie na przykład do Stanów Zjednoczonych, tak jak o tym się mówi, do Miami, to najprawdopodobniej, jeśli będą się tak ci dwaj zawodnicy rozwijać, Mbappé i Haaland będą między sobą tą rywalizować o złotą piłkę i o trofea. Na pewno zdecydowanie łatwiej wygrywać tą złotą piłkę będzie Francuz- mistrzowi świata, ponieważ no, zawodnikowi Paris Saint-Germain łatwiej jest osiągnąć sukcesy z reprezentacją, nie tylko te klubowe, no bo Haalandowi będzie trudno wygrać Euro bądź Mistrzostwa Świata z Norwegią, ale ja już uważam, że już Dortmund robi się za ciasny. Już te, on tym swoim talentem przerasta Borussię Dortmund i zobaczyłbym z chęcią Haalanda w Realu Madryt. Tak samo no, Mbappé w Realu Madryt, ale moim zdaniem królewskich nie stać na to, żeby i zarówno Mbappé i Haaland znaleźli się w Realu Madryt. Zobaczymy, jak się to roz, rozwiąże. Ten, ten Liga Mistrzów po przerwie, powiem Wam szczerze, że zachwyciła mnie. Zarówno te spotkania wtorkowe, jak środowe. I dla mnie bohaterami tej pucharowej fazy, tej pierwszej części, to na pewno jest właśnie Mbappé, Haaland, a jeżeli chodzi o... No i F C Porto, które mnie zadziwiło. A na tą, na tą chwilę antybohaterami i zawodnikami, którzy mnie rozczarowali, no to jest właśnie Juventus z Cristiano Ronaldo i także Leo Messi z Barceloną. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o Juventus, jeżeli cały zespół z Piemontu gra słabo, ociężale, geniusz taktyczny Sergio Conceição sprawił, że środek pola został wyłączony, to i Cristiano Ronaldo, który teraz stał się takim gladiatorem, golladorem, bym powiedział, To już brakuje tej dynamiki. Ronaldo, Cristiano Ronaldo to już to nie jest ten Ronaldo, który kiedyś potrafił dryblować i strzelić gola. W tej w lidze włoskiej, także w Lidze Mistrzów, no gwarantuje w sezonie dwadzieścia trzydzieści goli, ale ktoś musi mu podać, a jak w tym meczu ta środkowa linia została wyłączona, no to sam nie, nie, nie był w stanie wygrać tego meczu. Podobnie było z Messim, który jak spojrzycie na jego grę teraz, a tą wcześniejszą, Argentyńczyk już tak nie biega tyle, co kiedyś. Gdy Barcelona jest w kryzysie, to ciężko jest wygrać, tym bardziej jak grasz z zespołem takim jak Paris Saint-Germain, gdzie jest Mbappé, Verratti. Co prawda Paryżanie byli osłabieni, nie grał tam um, Neymar, także Di Maria, ale mimo tego yy, Kurzawa ładnie grał, błyskotliwie. No to już jak i, i Messi już jest starszy, Cristiano Ronaldo, więc już nie są w stanie, w tym bardziej jeżeli na przykład właśnie yy, Paris Saint-Germain jest w takiej formie, bo to gdyby był słabszy zespół, to Messi może by pociągnął e, drużynę, ale reasumując, e, bym się wstrzymał z tym mm, mówieniem, że, na, na, że już nastąpił zmierzch starych mistrzów, e, a nadchodzą nowi bohaterowie. Niewykluczone, że w tej, w meczach rewanżowych Cristiano Ronaldo i Messi pokażą, że oni jeszcze ze sceny nie schodzą i tak łatwo pola gry młodemu Mbappé i Haalandowi nie, odda- nie oddadzą. No i nasz Robert Lewandowski, który mam nadzieję, że w spotkaniu z Lazio strzeli z hat-tricka, no i doskoczy do, do tych strzelców, bo ma w, te, w tej edycji Champions League strzelił trzy gole. No już powoli Haaland ucieka w Champions League, ale jest to jeszcze realne, aby Lewy dogonił fenomenalnego norweskiego napastnika. Dziękuję moi drodzy za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o dzwoneczku, o subach, o łapkach do góry. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Hej, miłego wieczoru.